Siemanko, dziś mam coś wyjątkowego dla ludzi z Wrocławia. Oznaczając się na fejsie, że jestem w tym mieście, uruchomiła się spora część użytkowników. Nagraj knyszę, nagraj knyszę, mówili. Odezwał się do mnie nawet człowiek, który prowadzi wrocławską grupę na fejsie o nazwie Knyszożercy, że jak będę gdzieś wybierał się, to żeby dawać znać, to razem się coś obskoczy. Natomiast ja byłem tylko kilka godzin i nie udało się złapać, bo łaziłem i nagrywałem na mieście, no i nie było czasu, a knyszę chciałem sobie zostawić na inny przyjazd. Potem z rozmowy wynikło, że całkiem dobra według nich znajduje się w przejściu podziemnym pomiędzy peronami na dworcu, więc czekając na autobus powrotny udałem się do tego przybytku o nazwie Mist Bar i wziąłem knyszę z kotletem i warzywami za dwadzieścia złotych. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to zachęcam do zostawienia subskrypcji i odkrywania ze mną najlepszych lokali w Polsce i nie tylko. Totalny old school i coś podobnego jadłem w Warszawie w lokalu o nazwie Express Grill, tylko to było zderzenie trzech światów, bo to był bar wietnamski połączony z kebabem, a zamówiłem sobie tam hamburgera z sosem z Chińczyka, warzywami też takimi słodkimi w bułce od kebaba. E, podobnie właśnie do tej knyszy. Zamówione, czas oczekiwania to około cztery minuty, kotlet pomielony razem z budą i psem na łańcuchu, ale o to właśnie chodzi. W odróżnieniu do kebaba właśnie w środku znajduje się kotlet o wątpliwej jakości, a nie mięso skrywane z obracającego się rusztu. E, pani pytała, jakie warzywa, a ja mówię, wszystko pani ładuje. Zrobiłem przebitkę na gablotkę i widać, co tam się znajduje, ale widać też to w samej knyszy. Warzyw było sporo, także trochę witamin człowiek przyjął, bułka chrupiąca i mimo, że od czasu do czasu była trochę bardziej nasiąknięta keczupem i soczystością warzyw, to nie rozwalała się. Była ciepła, utrzymywała składniki i była smaczna przede wszystkim. Sama porcja dość potężna i ja nie dałem rady całej, bo we Wrocławiu nagrywałem już trzeci film, to nie jadłem do końca wedle mojej zasady jedz mniej, a częściej. Tak to na pewno jedzenie z zeszłe, zeszłej epoki. Podejrzewam, że kiedyś więcej było takich budek w samym Wrocławiu, a taka ciekawostka, że to w głównej mierze tylko w tym mieście na taką skalę można było, albo może lepiej będzie powiedzieć, że można zjeść taką knyszę. W innych miastach nie jest to spotykane na taką skalę i jestem prawie pewien, że dla ludności z Wrocławia to danie kultowe i dla niejednego człowieka powrót do czasów młodości i powrotów z imprez. Bardzo dobre, chociaż nie jest to jakieś wymyślne, polecam spróbować, a i ja jak będę robił większą serię we Wrocławiu, to skupię się na tym daniu i zrobimy porównanie. Takie sześć siedem na dziesięć.